Dużo ludzi mówi o tym, żeby nie przejmować się opinią innych, nie? Tylko ja zawsze miałem z tym mały problem, mianowicie jak? Ja rozumiem cały koncept, rozumiem, że to mnie powstrzymuje, że to mnie ogranicza, że to mnie wycieńcza powoli i mnie męczy i zużywa, ale jak? Ja podziwiam naprawdę tych wszystkich influencerów, nie popieram, ale podziwiam ich za odwagę, że nie wstydzą się wziąć takiej kamery, czyli dwa razy większej od mojej głowy, trzymać ją na prostej ręce, jeszcze wysoko, gdzieś z boku, pewnie jeszcze z jakimś wielkim mikrofonem, z lampą. <laughs> No to jeszcze nie jest ten etap, żebym ja coś takiego robił, ale za to ich podziwiam i do tego też dążę. No i nie mówię tutaj, wiesz, od razu o tym, żeby wchodzić no, do sklepów na czworaka. O taką odwagę mi nie chodzi, o takie manie w dupie tego, co inni o tobie myślą, no to nie jest zbyt w porządku. Ale jeżeli masz jakiś genialny pomysł w głowie i chcesz go stworzyć, ale boisz się właśnie, co ludzie o tobie pomyślą, to co wtedy? Nie? Wtedy właśnie to ograniczenie trzyma cię w miejscu. I doszedłem do jednego rozwiązania na podstawie tworzenia tych filmów tutaj. Pierwszy film, który stworzyłem, poświęciłem na niego między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt godzin, bo to było siedem miesięcy temu. I siedem miesięcy temu ja naprawdę uważałem, że to jest najlepsze, co potrafię zrobić. Więc cholernie się bałem go opublikować, bo bałem się, że ludzie mi będą pisać w komentarzach, że to jest gówno. Bałem się, że jacyś starzy znajomi z technikum, czy z gimnazjum, czy nawet teraz z pracy to zobaczą i pomyślą, że to jest jakiś cringe, ale że jest to jakieś żałosne, że jest to głupie, że jest to niedopracowane i że jest to tandetne po prostu. Ale dzisiaj jest pięknie. I przez to pamiętam, że za każdym razem, gdy siadałem do tego filmu, no to musiało minąć trochę czasu. I za każdym razem ta bariera wejścia w ciąg pracy była tak cholernie wysoka, że nie byłem w stanie jej, jej przebić i odkładałem to w czasie. No i stąd właśnie u mnie się brała prokrastynacja, więc doszedłem do jednego rozwiązania. W miarę tego, jak tutaj już opublikowałem trzydzieści filmów, jeden film codziennie, to nauczyłem się robić mniej, no bo inaczej nie byłbym w stanie tyle filmów, filmów publikować. W sensie robić mniej pod takim kątem jakiejś edycji tutaj, właśnie jakichś detali w tych filmach, żeby wypuszczać je z pewnym buforem moich umiejętności. Czyli robię je na tyle dobrze, że są one do obejrzenia, ale dalej ja wiem, że zrobiłbym je dużo lepiej. I dzięki temu aż tak nie przywiązuję się do tej pracy i do tych filmów, bo wiem, że nawet jeżeli padnie jakiś negatywny komentarz, to to nie jest największe dzieło mojego życia. Więc aż tak się tym nie przejmuję. I to pozwala przyjąć mi ten komentarz z obiektywnej strony i sp-, i spojrzeć na to nawet na taki bardzo negatywny komentarz w stylu, no nie wiem, nie miałem jeszcze takiego, Pewnie mnie to jeszcze czeka, ale coś pod tytułem, no nie wiem, że jesteś zjebany, nie? No to wtedy bym się zastanowił faktycznie, hmm, dlaczego ta osoba mogła tak pomyśleć? Gdybym faktycznie poświęcił te siedemdziesiąt godzin na film, <laughs> to bym się kłócił pewnie z tym typem, że no chyba ty, nie? Ale w ten sposób zrzucam ten balast. I z tą myślą chciałbym cię dzisiaj zostawić. Mam nadzieję, że jest to dla ciebie dosyć pomocne i wartościowe. Jeżeli chcesz, to zachęcam do wypróbowania działania na takich osiemdziesięciu, może siedemdziesięciu procentach swoich możliwości. Bo to pozwoli ci w czasie dotrzeć do tej perfekcji, ale nie gubisz momentum. I to tyle. Hej!